Co myślicie o tym, gdy ktoś natarczywie próbuje wam wmówić coś, czego tak naprawdę nie zrobiliście i nie daje wam nawet szansy na wyjaśnienie tego, jak i również pozbawia was tym samym tej samej szansy na rozwiązanie tego problemu w sposób pokojowy? Podobnie jak pełen testosteronu 16-letni Sebix na imprezie u kolegi, który pierwszy raz napił się czegoś z kolą, podobnie zachowywał się nasz zły Sans. Ale to już przeszłość. Siemaneczko ludzie, to ja wasz niepatologiczny youtuber Pigulski, a to jest Deltatraveler. I wreszcie nam się udało dotrzeć do tych upragnionych moich szarych drzwi, więc zobaczmy, co się za nimi znajduje. Zastanawiam się, dlaczego się jeszcze nie obudzili. Co nie? Wszyscy są tacy nieprzytomni. Zastanawiam się, kto się jako pierwszy obudzi. O, hej. Hej, spójrz, jakie wyczucie czasu. Hej ja. Czy dobrze się czujesz? Hej, o co to za spojrzenie? Wyglądasz, jakbyś właśnie zauważył ducha. Cóż, tak czy inaczej, nazywam się Des, a to jest moja siostra Noel. Co? Cześć. Jak się nazywasz? Kris? Gdzieś już słyszałam to imię. Tak czy inaczej, miło cię poznać. Noel, czy możesz zadzwonić do mamy i dowiedzieć się, kiedy będziemy musieli wracać? Okej. Dobra. Mam nadzieję, że Des się nie okaże morderczynią. Powiedz, Kris, mam dla ciebie naprawdę dziwne pytanie. Czy jesteś człowiekiem? <laughs> Tak. Aha, więc ludzie są podróżnikami w czasie, ha? Ach, to jest tylko plotka, którą słyszałam. Jest to plotka o tym, że stary asystent Alfy spróbował udowodnić, że ludzie mają władzę nad czasem. Kimkolwiek jest ten asystent, wygląda na to, że są to tylko plotki. No nie, <laughs> nie są. Chociaż to nie wyjaśnia o osobę, która wygląda jak starsza Noel. Tak czy inaczej. Des, mama chce, żebyśmy natychmiast wróciły do domu. <laughs> Czekaj, dlaczego? Czy ona nie idzie do pracy dopiero za kilka godzin? Cóż, Straż Królewska wkrótce wyruszy na polowanie na ludzi. Uważają, że wcześniej zauważono człowieka opuszczającego ruiny. A ja myślałem, że oni nie wiedzą, jak wygląda człowiek. Pozwól mi szybko rzucić okiem na tą dwójkę na górze, zanim pójdziemy. Czy popłyniemy łodzią? Cóż, jeśli musimy natychmiast wrócić do domu, to tak. Jej! <laughs> Okej, zaraz wracam. A ta się dalej cieszy. <laughs> Hej, Kris. O czym rozmawialiście z Des? O gitarze, o podróży w czasie, byciu człowiekiem, o niczym. O byciu człowiekiem? A co o byciu człowiekiem? Wiem, że Des chciała jednego spotkać, ale oni wydają się tacy przerażający. Myślę, że to przez tą głupią plotkę o podróżach w czasie, ale nie sądzę, żeby one były prawdziwe. Ale chodzi mi o to, że nie jesteś człowiekiem, prawda?
Dobra, wynośmy się stąd, Noel. I najlepiej jakbyś nie rozmawiała z tym drugim jeleniem. Dlaczego? Bez powodu, teraz chodźmy. O, i do zobaczenia, Kris. Okej, see ya later. O, ale tak bardzo chciałam ich poznać. No cóż, papatki, Kris. Dopóki się znowu nie spotkamy. Kris, co do cholery się tu dzieje? Dlaczego wróciliśmy do tego króliczego domku? O, mówiąc już o déjà vu. Hej, obudź się! Spójrz na to, Noel! O czym ty mówisz? Oh shit. Oh shit! Co do cholipki? Czy to ja? To tak jak spoglądać w jakieś dziwne lustro. Ja muszę już iść. Papatki, ja? Więc zakładam, że chyba to byłaś ty z tego świata. Ona wygląda dokładnie jak ja, kiedy ja byłam dzieckiem. To tak jakby patrzenie na jakieś żywe zdjęcie rodzinne. To <laughs> naprawdę dziwny sposób, aby to ująć. Ale znowu, jeśli ja tutaj też jestem dzieckiem, to też czułabym się dziwnie. Ale był jeszcze jeden jeleń, który o nas mówił. Czemu jest przerażona? O czym do cholery ty w ogóle z nim rozmawiałeś, Kris? Des? Kto? Ja... Nieważne. Ta o czym z nim rozmawiałeś, Kris? Straż Królewska będzie nas ścigać, bo jesteś człowiekiem? Myślałam, że opuściliśmy ten szalony wymiar. Ach. Czekaj, to pokrywa się z tym, co powiedziała twoja mama. Więc chyba musimy uważać. Co? Tak by jej nie było. Ona dopiero pod koniec pierwszego dołączyła rozdziału. Mama Chrisa również jest w tym świecie. Mówiła, że tutejsze potwory są również niebezpieczne. One nie są, ale chyba musimy się martwić jakimiś łowcami polującymi na nas. Chociaż czuję, że mamy trochę czasu, aby odpocząć. Twój wybór, Kris. Cóż, on wygląda, jakby już znalazł swoje miejsce do wypoczywania. Dlaczego nie będziemy odpoczywać w miejscu, które nie jest tutaj? Ale nie lubisz tego miejsca, Susie. <laughs> Dobra. To może na samym początku wyjedziemy stąd. Tak, jesteśmy w Snowdin. Przytulna atmosfera tego uroczego miasteczka wypełnia cię świąteczną mocą. Dobra, zapisujemy sobie giereczkę i spróbujmy wyjść ze Snowdin. Spróbujmy wejść do tego lasu. Oh, <laughs> chyba nie przejdziemy. Hej, mój, o mój. Tak bardzo jak kocham pracowanie nad zagadkami, praca nad nimi może stać się dosyć wyczerpująca. A na tym przykładzie jest to polerowanie tej armaty, które jest naprawdę nudne. Więc, jeśli możecie mi przynieść coś interesującego, mogę w zamian zrobić również coś interesującego. Takiego jak darmową nagrodę. Każdy z nas kocha darmowe nagrody, prawda? Cóż, możesz ją otrzymać ode mnie, kiedy będę pod wrażeniem. Wybór należy do ciebie.
Nie macie dla mnie jeszcze nic. Cóż, jestem pewny, że coś dla mnie znajdziecie. Dobra, zobaczymy tą armatę. Duża, niebezpieczna armata blokuje wam drogę. <laughs> Dobra, czyli coś musimy przynieść do Papyrusa. Zapamiętam to sobie. Witamy w Snowdin, spoko. Wejdźmy sobie do sklepu QC. Co ty tu robisz? Heja, jak mogę wam pomóc? Porozmawiaj. Opowiedz mi o swoim sobowtórze. Wygląda na to, że zaopiekowaliście się złym mną. Wygląda na to, że wyszło najlepsze to, co mogło wyjść z tamtej potyczki. Bo nie wiem, czy inne opcje byłyby tak miłe. Jedyne, co by mogły zmienić, to zaspokoić wasze swędzenie sprawiedliwości. Ale kto to może kwestionować? To, co zostało dokonane, zostało dokonane. Wskazówki. To zabawne, jesteśmy na końcu lasu. Kiedy przejdziemy przez miasto, wejdziemy na bagna, które się nazywają waterfallem. To ze względu na wszędzie występujące tam wodospady. Słyszałem, że szefowa Straży Królewskiej czegoś tam szuka. Uważaj na nią. Co ty robisz? Dlaczego wykonuję przypadkową dorywczą pracę? Zastępuję właścicielkę sklepu QC. Ja jej jestem to winien za to, że Papyrus kiedyś wpakował się w kłopoty. Aczkolwiek jest w porządku, nawet płaci całkiem dobrze. Ale jednak mam dziwne uczucie, że zapomniałem czegoś zrobić. Coś w stylu skalibrowania moich zagadek. <laughs> Nieważne. Coś o sobie. Niewiele mogę wam teraz powiedzieć o sobie. Ogólnie rzecz biorąc, jestem po prostu facetem od wygodnego sklepu spożywczego. Dobra. Sprzedaj! Okej, więc rozmawiałem z Papyrusem. Pod naprawdę trudną rozmową. Powiedział mi, że jest naprawdę znudzonym polerowaniem jego armaty. Więc na razie mogę kupić od was tylko 3 rzeczy. Pamiętaj, aby mądrze wybierać, co chcesz sprzedać. Co macie? Nic, bo wszystko zużyłem na złego Sansa. Ale na pewno kupimy sobie, okej, czyli sprzedajesz dokładnie to samo. Kupimy sobie bułki cynamonowe, bo one leczą nas na fulla. Także kupimy sobie X5 na razie. I na razie nic nie będę sprzedawał, bo mam wrażenie, że nie bez powodu mogę sprzedać tylko 3 rzeczy. Widzimy się później. Dokładnie, widzimy się później, Sansik. Użyć skrzynki, tak. Okay, mamy 3 rzeczy. Snow Ring, Thug Love i Faded Ribbon. Szczerze powiedziawszy, moglibyśmy sobie teraz oddać tego Snow Ringa Noel, bo już nie potrzebujemy mocy lodowej. 75, 50 i 20. Na razie się powstrzymam od wyboru. Ja mam jakieś dziwne wrażenie, że mogę coś tutaj znaleźć w tym mieście takiego bardziej wartościowego, więc na razie wolę nie wykorzystywać tej opcji sprzedaży, jak faktycznie później mogę to sprzedać, więc na razie sobie to odłóżmy do tej skrzyneczki i zwiedźmy do końca ten hotel. Wow! Udało mi się poznać człowieka. Czym tak właściwie jest człowiek?
<laughs> Dobra, tej książeczki nie mogę zobaczyć. Mogę wejść na górę. Hello, Rabbit Lady. Jak miło ze strony tej dwójki, że was tutaj przyprowadzili. Mam nadzieję, że wszyscy czujecie się lepiej. Powiedz, kim dokładnie była ta dwójka, która nas tutaj przyprowadziła? A, to są dzieci Rudiego. Tak właściwie kiedyś mieszkali tutaj w Snowdin, ale to było zanim pewnego dnia jeden z nich upadł, a następnie przenieśli się do miasta. To było naprawdę tragiczne wydarzenie, ale fajnie, że znów odnaleźli równowagę. Co tak naprawdę oznacza upaść? Cóż, tak czy inaczej dziękujemy, że pozwoliłaś nam zostać. Przyjemność po mojej stronie. Mam nadzieję, że miło spędzacie czas w Snowdin. Puk, puk, puk. Nikogo nie ma w tym pokoju. Serwetki nie mogę zobaczyć. Puk, puk, puk. Nikogo nie ma w domu. Kanapy też nie. Tego też nie. Puk, puk, puk. Nikogo nie ma w domu. <laughs> To jest billboard. Jest do niego przyczepionych kilka papierków. Wygląda na to, że jest tu ogromny obraz śpiącego lisa, który zajmuje naprawdę dużą ilość przyczepionych tutaj papierów. Kto do cholipki umieścił tutaj to zdjęcie? Ono jest całkiem urocze. Co do cholery się znajduje pod nim? Nie warto tego sprawdzać. <laughs> A tutaj? To jest billboard. Jest do niego przyczepionych kilka papierów. Jest to wiele ofert pracy. Wszystkie są zajęte przez Sansa. Nie wiedziałam, że on jest takim pracoholikiem. On nie wygląda na osobę, która robiłaby tak wiele rzeczy. No chyba, że w jakiś sposób on oszukuje. <laughs> Prawdopodobnie tak. Dobra, wynośmy się stąd i musimy zwiedzić do końca calutkie nasze tutaj pokryte śniegiem miasteczko. Nie chcesz iść na drugą stronę miasta? Wypróbuj tunele podśnieżne, są efektywnie rozmieszczone. W jaki sposób czołganie się jest szybsze niż bieganie? Słuszna uwaga. Mam to dziwne przeczucie, że zaraz zobaczę coś niepokojącego. Jak kogoś spacerującego na smyczu ze swoim młodszym bratem. <laughs> Co? Właśnie się obudziłem. Zapomnij to, o czym powiedziałem. To są wydarzenia chyba przed Undertale'em. Czy myślisz, że Mikołaj kiedykolwiek spełni moje życzenie? Jakie jest twoje życzenie? Żeby moja siostra wróciła. Ona któregoś dnia upadła, pojechała do doktora, żeby ją uleczyć, ale nigdy nie wróciła, a lekarz również nie reaguje na nasze połączenia. Alfys? Tak mi przykro. Jestem pewna, że jeszcze ją kiedyś zobaczysz. To jest naprawdę jeden z gorszych sposobów na przedstawienie się. Właśnie z tego powodu rzadko wychodzę. Przynajmniej jestem wdzięczny, że mój brat wciąż żyje i ma się dobrze. On jest powodem, dla którego mam wciąż siłę wstawać z łóżka codziennie. Ta. Ale znowu, już wcześniej miałem rację co do dziwnych porannych myśli. Chyba zobaczymy, co pokaże los. <laughs> Dobra, czyli opłaca się z nimi podwójnie rozmawiać. Nieważne dokąd się udasz, nigdy nie uciekniesz od świąt. Racja, bo jesteś tutaj. Uuu. Ha?
Co to ma znaczyć? Że jesteś reniferem i ona cię nie podrywa. <laughs> Nie miałam tego na myśli w jakiś zły sposób. Co? Czujesz, że pobliska jemioła uczyni tę chwilę bardziej niezręczną? <laughs> Jo, jesteście jakimiś turystami, prawda? A powiedzmy, jestem naprawdę zaskoczony, że Undyne was przepuściła. Wcześniej nawet nie pozwalała mi się zbliżać do Waterfalla. Moje młodsze rodzeństwo uwielbia Undyne, ale się jeszcze nie obudziło. <laughs> Undyne. Ha? W sensie, że łódź? O tak, moja wina. Myślę, że możecie zostać w pobliżu. Tylko nie podążajcie za mną. Co? O czym ty gadasz? Co, masz jakąś tajną kryjówkę czy coś w tym stylu? Co? Nie! Co ty wiesz o mnie, huh? Zachowujesz się naprawdę defensywnie, jak na kogoś, kto nie ma nic do ukrycia. Susie, zostaw ją w spokoju. <laughs> Tak, Susie, moja sprawa nie jest twoją sprawą. Dobrze, no to chodźmy tutaj, o, dokładnie do Grillby'ego. O, brakuje tutaj jednego kolegi, no ale spoko, jakoś sobie poradzimy bez niego. Czy nie jesteście troszeczkę zbyt młodzi, żeby wstawać tak wcześnie? Czy to nie jest trochę za wcześnie na upijanie się? <coughs> Hej! Wszyscy możemy żyć po swojemu, prawda? Wy wstajecie naprawdę głupio wcześnie, a ja jem frytki i śnię o gorących facetach. A jedzenie frytek upijacie? Okej, może dzisiaj zbyt bardzo przesadziłem z piciem, ale naprawdę kocham frytki. <laughs> Myślę, że naprawdę spróbuję zostać w szkole, <laughs> żeby nie skończyć jak on. <laughs> Nie mam pojęcia, że Grillby ma menu śniadaniowe. Właściwie nie jest takie złe. Nie jest również zbyt tłuste. Zastanawiam się, czy ma coś, co naprawdę by mi się spodobało. Zwykle rano łapię coś do jedzenia w sklepie QC, ale Sans teraz ją tam zastępuje. Naprawdę kocham jej bułki cynamonowe, ale absolutnie nie zamierzam ich kupywać od Sansa. Ta, nie winię się za to. <laughs> Zastanawiam się, czy ten duży facet w ogóle wie, że mieliśmy za zadanie upolować człowieka. On zawsze śpi, więc wątpię w to. No chyba, że ona jest tak zdesperowana. Ona? Ta, szefowa Straży Królewskiej. Każdy ją zna. Czy możesz mówić mniej tajemniczo, dupku? <coughs> Polowanie na człowieka tak wcześnie. To jest niedorzeczne. Od wieków nie widziano tu człowieka. Większość potworów nawet nie ma pojęcia, jak wygląda taki. Więc jak mogli to stwierdzić, że przechadza się tu jeden? Doktor Alphys dużo studiowała na temat ludzi. Myślę, że jeśli możemy komuś zaufać w tej kwestii, to właśnie tylko doktor Alphys. Świetnie. <laughs> Choć ona jest fajna i pełna życia, chciałbym, żeby po prostu odpowiadała na nasze listy. Dlaczego wasza trójka pachnie tak znajomo? Nigdy wcześniej was nie spotkałem. Wiesz co, nawet nie muszę na to odpowiadać. Przepraszam.
Może nie powinieneś zostawiać przysmaków dla psów leżących od tak luzem. Grrr. Warczysz na mnie, idę od ciebie. Mogę zobaczyć tą miskę? Nie. Cześć. Więc ta rybia pani ze Straży Królewskiej przyszła powiedzieć reszcie o polowaniu na ludzi. Jeden z nich się tak podekscytował, że jego szyja nagle urosła. <clears throat> Wtedy uciekł z tego miejsca, zabierając ze sobą krzesło. <laughs> Zastanawiam się, jak Grillby radzi sobie z tymi facetami. Tak właściwie słyszałem, że od czasu do czasu ta pani ryba przychodzi opłacić rachunki tych psów. To chyba wyjaśnia, dlaczego cały czas z nimi wytrzymuje. <laughs> Dobra, cześć. Nigdy wcześniej nie słyszałem, aby Gwardia Królewska wyruszała na polowanie na ludzi tak wcześnie rano. Zazwyczaj robią swoją małą wędrówkę później, powiedzmy, że za około 2 godziny. Zazwyczaj się tu kręcą tak, jak niektórzy z nich nadal tu są. Chociaż myślę, że mają kilka wolnych minut przed wyruszeniem. Dobra, chodźmy sobie do szafy grającej, <laughs> zanim porozmawiamy z Grillbym. Szafa grająca jest zepsuta. W tym momencie wydaje się to przekleństwem. <laughs> Cześć. Grillby powiedział, że chętnie by wam zaoferował trochę wody, ale on nie tyka takich rzeczy. <laughs> Nie dziwi mnie to. <laughs> Grillby się zastanawia, dlaczego pani Jeleń za wami tutaj przyszła. Szczerze mówiąc, nie wygląda, żeby się tu czuła zbyt dobrze. Właściwie jestem trochę nawet ciekawa tego miejsca i jej nostalgii. W porządku, niech będzie. <laughs> Dobra, wychodzimy stąd. Dobra, <gasps> ja cię kojarzę. Czyli Undertale Yellow jest oficjalnie w innej linii czasu. Zawsze miło jest odwiedzić miasteczko Snowdin. Ludzie tutaj są naprawdę bardzo przyjaźni. Szkoda tylko, że jest tak daleko od domu. Słyszałem, że niektóre potwory stąd martwią się przyjazdem tu ludzi z miasta. Ale Snowdin jest o wiele większe, niż ludziom się wydaje. Wystarczy po prostu spojrzeć na widoki z mostu. To... Zastanawiam się, jakie rzeczy moglibyśmy zobaczyć, gdybyśmy mogli tylko zwiedzać. Szkoda, że nie mamy tak właściwie zbytnio czasu. Wielka szkoda, dobra. Błazen? Nie! Jestem kimś, kogo niektórzy mogą nazwać demonem. To, że cały czas się uśmiecham, nie znaczy, że jestem klaunem. Ta myśl prześladuje mnie nawet w snach. <laughs> Kiedyś nie jestem nazywany Jevilem 2 przez coś, które miało na nazwisko...
Quetzalcoatl 3.
Zapomniałem, jak miał na imię, ale zaczynało się na G. Nie mam pojęcia, ale ciągle się pojawia i uderza mnie w twarz. W tym śnie. Jak zapamiętałeś to głupie nazwisko? Bo było tak głupie, że aż śmieszne? Mój przyjaciel nienawidzi tej historii, ale również nienawidzi żartów Sansa. Więc myślę, że mój sen jest podobnego kalibru jak jego żarty. Dobrze, chodźmy sobie tutaj wyżej. Ho, ho. Ej, to ty, kreciku. Dobra, ale pierw zobaczymy sobie pana kamienia. Ach, świt następnego dnia. Niewdzięczny dla nocy. Jedynym sposobem na odróżnienie dnia i nocy są rzadkie zegary i dziury na niebie. Wiesz, jeśli jesteście tutaj uwięzieni, dlaczego po prostu nie wyjdziecie przez te dziury? Ach, ludzie są sprytni, mądrzy i okrutni.
Bariera sama w sobie nie jest tylko ścianą, ona jest bańką. I wygląda na to, że jesteśmy zamknięci w granicach góry, w której jesteśmy uwięzieni. Próbowaliśmy wylecieć, rozbić skałę nad nami, ale i tak nas bariera tam blokuje. To jest smutna rzeczywistość, której nie znasz, gdy jesteś młodszy. Wygląda to jak piekło. Któregoś dnia poczujesz moją udrękę. Naprawdę cieszę się, że tu nie mieszkam. A. Puk, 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 puk. Ach. Odgłosy świeżego pukania o poranku. To muzyka dla moich uszu. Puk, puk, puk. Ach. Dobra, chodźmy sobie wyżej tutaj, gdzie dostaliśmy dziwny telefon. Goku? Czy jak on miał? Ring, ring. Cześć, czy mogę rozmawiać z G? A, poczekaj chwilę. Czy to nie jest zły numer? A, to jest zły numer. Piosenka o złym numerze. Naprawdę jest nam przykro, popełniliśmy błąd. <laughs> Ach, to zły numer. Piosenka o złym numerze. Naprawdę nam przykro, że wpakowaliśmy was w to. Klik. To była śmieszna piosenka. A co do cholery chodzi z tym G? <laughs> I dlaczego ma on numer do Chrisa? Może ten numer tego G jest taki sam jak numer Chrisa w tym świecie? To dlaczego Kris jest w stanie zadzwonić do swojej mamy, a ona od razu wie, że to Kris? Słuszna uwaga, Susie. Tak by the way, to ja w ogóle o tym zapomniałem. Zadzwonimy do niej. Cześć, Kris. Faktycznie, Susie ma rację. Dlaczego tam, gdzie jesteś, jest tak wietrznie? Dziś nawet nie jest tak wietrznie. Gdzie ty w ogóle jesteś? W zaśnieżonym lesie pod ziemią podróżujesz między wymiarami? Kris. Proszę, uważaj na siebie. Jak i również niedługo odezwij się do mnie. Klik. <laughs> A do tej drugiej spróbujmy. Innowymiarowa mama. Dzwonienie. Nikt nie odebrał. Okej. Cześć, Kreciku. Witajcie, młodzi podróżnicy. Czy macie ochotę na nowy smak? Co? Porada. Więc słyszałem, że w pobliżu biblioteki przybywa dziwny naukowiec. Gaster? Albo Alfys. Wygląda niesamowicie podobnie do jednego z mieszkańców tutaj. Do kogo? Może on ma klucz do odpowiedzi na pytanie, dlaczego tu jesteś? Lub ewentualnie po prostu klucz do czyjegoś domu. Okej. Dobra. Aha, dobra, bo ty mogłeś nam zmieniać tekst, ale nie, ja nic nie chcę zmieniać. Chcę zostawić kolor ramek taki, jaki jest. Bez zmiany to zupełnie w porządku. Życzę wam reszty miłego dnia. Dobra, chodźmy sobie na prawo. O, dalej rzuca te kostki lodu. Więc nawet w tym świecie on o wiele za bardzo lubi lód. Ej, tu było przejście. Nie jestem jak ten inny kret, który oferuje ludziom smaki. Tak właściwie pracuję w rdzeniu. I przyszedłem dzisiaj się upewnić, że lodowy wilk nadal rzuca lód, aby ochłodzić rdzeń. I tak, z pewnością to robi. Z pewnością uwielbiam zagadki. Muszę powiedzieć, że dziś w okolicy jest o wiele więcej kretów niż myślałem. <laughs> Dobra, chodźmy do tej biblioteki, o którym mówił tutaj ten kret. Biblioteka.
<laughs> Ej, ten duszek jest podobny do tego duszka z Minecrafta, nie wiem, czy wiecie, o jakiego mi chodzi. Gdzie do cholery ja jestem? Oglądałem mojego ulubionego streamera z żabami i wtedy szare drzwi zastąpiły moją szafę. <laughs> Kiedy wszedłem do środka, pojawiłem się tutaj. Powiedz mi o tym więcej, gościu. Czy wiesz, dlaczego się pojawiły? Żaba miała bardzo rzadkie wydarzenie na swoim streamie i wtedy je zobaczyłem, ale nie jestem w stanie stwierdzić, czy to wydarzenie było ze sobą w jakikolwiek sposób powiązane. Ciekawe. Papyrus? Chyba nie tylko ja podróżuję między wymiarami, oprócz tamtego duszka. Witamy w bibliotece. Masz na myśli bibliotece? Nie, to błąd ortograficzny. Co? Zostałam okłamana? Proszę mówić ciszej. System szkolnictwa nas zawiódł, nie tylko was. Susie, wiesz, że słowo nasze jest również błędnie napisane? To miało zostać naprawione w przyszłym tygodniu. Oh. <laughs> Dobra, książki nie mogę zobaczyć. To sprawozdanie szkolne o pogrzebach potworów. Pogrzeby potworów technicznie rzecz biorąc są cholernie fajne. Kiedy potwór kopnie w kalendarz, zamienia się w pył. Jako uroczystość pogrzebowa bierzemy ten pył i rozprowadzamy go po ulubionej rzeczy danej osoby, żeby jego esencja żyła w tej rzeczy już przez wieczność. Czy już napisałem minimum? Na tą stronę mam dosyć pisania tego. Opisał to w taki sposób, jakby to było o wiele fajniejsze niż jest w rzeczywistości. <laughs> Podczas gdy potwory składają się głównie z magii, ludzie składają się głównie z wody. Ludzie w swojej fizycznej formie są o wiele silniejsi niż my, ale oni nigdy nie zaznają radości wyrażenia siebie poprzez magię. Nigdy nie dostaną kartki urodzinowej na wzór w kształcie kuli. Nigdy wcześniej nie dostałam kartki urodzinowej na wzór w kształcie kuli. Prawdopodobnie dlatego, że nikt nie wie, jak zrobić taką w domu. <laughs> Cóż, ta książka mówi, że jesteśmy stworzeni z magii, tak jak w domu. Jak i również możemy używać tutaj magii, więc to jest naprawdę dziwne. Oto tu jestem, piszę tą książkę. Następnie osoba przychodzi i podnosi książkę. I zaczyna ją czytać. Przepraszam, zgubiłem się. O co do cholery tu chodzi? <laughs> Z tobą porozmawiamy pod koniec. Historia potworów, część czwarta. Nie bojąc się ludzi, przeprowadziliśmy się z naszego starego miasta do nowego miasta. Stawiliśmy czoła surowemu mrozowi, wilgotnym bagnom i palącemu upałowi. Dopóki nie dotarliśmy do tego, co nazywamy teraz naszą stolicą, która jest nazwana Nowy Dom. Co po raz kolejny udowodniło, jak bardzo nasz król jest zły w nadawaniu nazw. Dla mnie brzmi trochę jak Asgore. <laughs> Cóż, zapomniałam, co miałam powiedzieć.
Miłość, nadzieję i współczucie. Ludzie mówią, że właśnie z tego składają się dusze potworów, ale absolutna natura duszy potworów jest nieznana. Bo w końcu ludzie udowodnili, że ich dusze nie potrzebują tych rzeczy do istnienia. Jaką ilość badań oni tutaj przeprowadzili na temat dusz? Ponieważ istnieje ogromna różnica między ludźmi i potworami, już nie wspominając o ludziach postawionych w roli prześladowcy. To znaczy, my wiemy, że ludzie są o wiele potężniejsi niż potwory, ale to nie miało znaczenia od czasów starożytnych. No wiesz, myślę, że to nie ma znaczenia. Jedyne, co się teraz liczy, to żebyśmy wrócili do domu. Jestem po prostu ciekawa, to wszystko. Okej, tutaj leży coś na stole. Nie mam pojęcia co. O, witajcie. Wygląda na to, że jesteście podróżnikami międzywymiarowymi, tak jak ja. Skąd ty wiesz? Mogę to powiedzieć od moich frisków i od moich czarów. Ktoś wie, z jakiego uniwersum slash fangame'a on jest? I mogę powiedzieć, że jesteś... Jak macie na imię? Na pewno nie Frisk albo Czara. Nazywam się Susie, a to jest Kris i Noel. A ty jesteś Papyrus, prawda? Wygląda mi to na trio podróżującej Delty, prawda? Jak i również macie dosyć znajome imiona. To znaczy w pewnym sensie zostaliśmy w to wciągnięci. Po prostu próbujemy wrócić do domu. Więc przybyłeś to na własną rękę? Tak właściwie nie. Przeszedłem przez szare drzwi i trafiłem tutaj. Jest to dziwna alternatywna wersja mojego własnego świata. Ale na razie próbuję nie wychylać głowy zbyt bardzo, aby nie powodować problemów. W sensie? Cokolwiek z czym się może wiązać, to kiedy znajdę własnego siebie. <clears throat> Czy my właśnie uniknęliśmy czegoś złego? No nie do końca. Ale siedzenie tutaj trochę mnie nudzi już. Przeciwieństwo mnie tego świata jest nadal dość aktywne i czekam, aż on sobie gdzieś pójdzie daleko stąd. Więc czy wasza trójka chciałaby zagrać w Uno? Co? Mam kilka nagród, które mogę ci dać, Kris, jeśli wygrasz. Dlaczego jeśli wygra Kris? Zagraj. Nie dziękuję, nagrody, zagraj. Na razie porozmawiajmy o nagrodach. Więc mam kilka nagród w zależności od twojego miejsca. Jedna jest przeznaczona na miejsce trzecie, jedna na drugie i jedna na pierwsze. Wygrywając wyższe, wygrywasz również niższe nagrody. Jak zajmę drugie, to wezmę nagrodę z trzeciego i drugiego miejsca. Przykładowo oczywiście. Jeden z nich jest elementem kluczowym, więc nie zajmuje miejsca. Aczkolwiek wszystkie są ograniczone w ilości. Jak myślisz, jak dobrze sobie poradzisz? Nie. <laughs> Jeśli faktycznie zasady są niezmienione, bo wiem, że ludzie grają na jakichś różnych dzikich zasadach, to nie ma sensu ich czytać. Ja je znam, za dzieciaka się dosyć często grało, więc zagrajmy. Świetnie. Czy chcesz zmienić muzykę przed rozpoczęciem? <laughs> Smart Race. Okej, widzę, że z chaptera drugiego są te muzyki. Z Undertale'a. Sans. Widzę, że dużo tego tutaj jest. Okej.
O, szczerze, bardzo polubiłem pod koniec pierwszego tutaj chaptera, jak wychodziliśmy z ruin, walkę z Floweyem, więc chyba sobie weźmiemy jego. Muzykę. Ostrzeżenie. Ta muzyka sprawi, że Papyrus da z siebie wszystko. Dobra, nie no, weźmiemy Flowey'a i tyle. Nie, <laughs> no to zaczynajmy!